Zimowe kiolcze dla zachodnich studentów w Korei.
That's for teaching Korean people.
To, żeby uczyć Koreańczyków.
That's for teaching Korean people, put it all down.
To ma uczyć Koreańczyków porzucić to wszystko.
Because other day, I think I talked about it, last night, you know this Bokam Zen Master.
Ponieważ może wczoraj mówiłem o mistrzu Zen Byokam Sunimie.
His temple, before we came there, never has Kyolche.
Jego świątynia, zanim żeśmy tam przybyli, nigdy nie odbywało się tam kiolcze.
Because his view is Korean monks cannot do it.
Ponieważ jego pogląd jest taki, że koreańscy mnisi nie są w stanie tego zrobić.
Not his way, not his style.
Oczywiście w jego stylu. Koreańscy mnisi nie są w stanie podążać jego stylem.
He cannot believe it.
Nie był w stanie im uwierzyć.
But he wants only to help the Daesan Sunim.
Ale chciał tylko pomóc Daesan Sunimowi.
So he took a chance.
Więc jakby skorzystał z okazji.
Laymen, monks, men, women, all practicing together.
Ludzie świeccy, mnisi, kobiety i mężczyźni praktykujący razem.
All Korea is watching this place.
Cała Korea przyglądała się temu miejscu.
Also many bad speech about us.
I również wiele złych opinii na nasz temat.
But now for this year's fifth time,
Tego roku będziemy mieli piąty raz kiolcze w tej świątyni.
now Chogye Buddhism, they want us.
W tej chwili koreański buddyzm Chogye potrzebuje nas.
Because we are very important. That's like maybe Rome and Pope wants some good church, some church country, some church has good demonstration, Rome wants to control it.
To znaczy, że tak jak powiedzmy Watykan chciał nagle usłyszał o jakimś dobrze działającym kościele i chciał go zacząć kontrolować.
So that's our practicing there means taking away all tradition, broken all tradition.
Więc nasz styl praktyki oznacza kompletnie odrzucenie tradycyjnego tego stylu praktyki.
So that's the Daesan Sunim's teaching.
To jest nauczanie Daesan Sunima.
Don't hold your idea, your opinion, your condition, your situation.
Nie trzymaj swojej opinii, sytuacji, uwarunkowań i idei.
So our practicing there's teaching all Korean people
Więc nasza praktyka uczy wszystkich Koreańczyków.
that not only Koreans can do it, other people can.
Nie tylko Koreańczycy są w stanie robić to, również inni to potrafią.
And monks, laymen, nuns, laywomen, all Together is possible.
I praktykowanie wspólne mnichów, ludzi, mężczyzn świeckich, mniszek i kobiet świeckich jest możliwe.
That's saying your practicing doesn't depend
To mówi, że wasza praktyka nie zależy
on condition
od warunków, sytuacji
and situation or tradition.
czy tradycji.
Your practicing depends on you.
Wasza praktyka zależy od was.
We have this idea in our school.
Mamy taką ideę w naszej szkole.
You don't know this, but that view
Nie wiecie o tym, ale ten pogląd już jest w środku was.
is already inside you. Because we many Dharma play to you.
My zrobiliśmy wiele gry darmy do was i żeśmy to wszystko wam wpakowali.
Become independent. Yeah.
Stań się niezależny.
Become independent. You can do it.
Możesz to zrobić. Stań się niezależny.
If you meet Buddha, you must kill Buddha.
Jeśli spotkasz Buddę, zabij go.
Many times we don't understand much of his speech.
W większości nie rozumiemy tej mowy.
Believe yourself 100%.
Uwierz w siebie na 100%.
That's Zen mind.
To jest umysł zen.
Zen mind is everyday mind.
Umysł zen to codzienny umysł.
When you're hungry, eat.
Kiedy jesteś głodny, jedz.
When you're tired, sleep.
Zmęczony, śpij.
That's all saying to you one point.
Mówi ci to tylko w jeden punkt.
Become independent.
Stań się niezależny.
All of that is only pointing to one thing, one thing, one thing.
Wszystko wskazuje na jedną rzecz.
So we say that many, many times.
Mówimy to wiele, wiele razy.
Then into your consciousness, into your consciousness, into your consciousness.
I to wchodzi do waszej świadomości.
Then one day, you little taste that.
I pewnego dnia troszeczkę tego posmakujecie.
Then that's like this ball.
To jest jak kula.
Then this little something happened.
Coś małego się tam zdarza.
You poke this ball, balloon, okay?
Troszeczkę jakby pchniecie ten balon, powiedzmy.
All we are blowing all this Dharma into your head.
Znaczy, wdmuchujemy tą całą darmę do waszego głowy.
Then this balloon became bigger, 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 bigger.
Ten balon robi się większy, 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 większy.
Many things.
I wiele rzeczy.
Then one thing, like a needle, you know, sound of fire engine,
Jedna rzecz. To tak jak igła, powiedzmy dźwięk syreny strażackiej, ktoś cię uderzy.
or somebody hit you, or one word, that means like this needle hit this balloon.
Jedno słowo, to jak ta igła uderzy w ten balon i wtedy
Then same as that.
tak jak to.
Then you understand, aha, now I believe.
Wtedy zrozumiecie, aha, teraz wierzę w to.
You all have that in your consciousness, whether you like it or not.
Już bez względu na to, czy wam się podoba, czy nie, macie to już w swojej świadomości.
So, When you look at each other, you cannot believe each other has that. But other people see that, they understand that.
Jeżeli patrzycie na siebie, nie możecie uwierzyć sobie nawzajem, ale ludzie z zewnątrz, jeśli to zobaczą, mogą w to wierzyć.
Other practicing people, okay?
Inni praktykujący ludzie.
Even our families understand that.
Nawet nasza rodzina to rozumie. Nasze rodziny.